Push-ups. Instrukcje. Pozycja wyjściowa. Przyjmij pozycję na brzuchu bez dotykania tułowiem podłoża, opierając się na lekko zgiętych rękach z wyprostowanymi nogami. Napięcie mięśni. Opuść się, zginając ręce aż do muśnięcia podłoża. Napinając mięśnie klatki piersiowej, podnieś tułów. Wykonaj obrót tułowia i wyciągnij rękę w górę tak, aby Twoje ciało przypominało literę T. Wstrzymanie ruchu. Opuść rękę i powróć do pozycji wyjściowej. Powtórz taki sam ruch z użyciem drugiej ręki. Zaangażowane mięśnie. Oddychanie. Typowe błędy. Opuszczanie bioder podczas wykonywania obrotu. P cztery P C A M. Push-ups. Zalecane powtórzenia. Początkujący. Średnio zaawansowany. Zaawansowany.